Żółciak siarkowy ewidentnie już dawno po swojej świetności. Została taka biała pozostałość. On się dosyć łamie mocno. Patrzcie. Był żółciutki. Teraz jest takie białe próchno tylko. No taki egzemplarz był ciekawy. Jestem na Wzgórzach Dalkowskich w takim gaju dębowym. Tu są same dęby naokoło mnie. Jest to ewidentnie, sądząc po układzie terenu, grodzisko. Stare grodzisko, a może jakieś wzgórze świątynne z dawnych czasów. Tutaj tereny bardzo mocno zamieszkane były, a teraz jest pusto. I są tylko grzyby i my w tym terenie. Chodzić po wzgórzach i zbierać grzyby.